Hallo moi drodzy patroni, witam was w dwudziestym piątym odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka. A dzisiaj będzie o takim zwrocie von mir aus. Von mir aus to bardzo ciekawy zwrot, który dość często występuje w mowie potocznej i oznacza tyle, co jeśli o mnie chodzi, z mojej strony. Już wam pokażę, jak to wygląda, jak to faktycznie rozumieć. Weźmy przykład. Von mir aus können wir sogar nach Griechenland fahren. To oznaczałoby, jeśli o mnie chodzi, to możemy pojechać nawet do Grecji. Von mir aus können wir sogar nach Griechenland fahren. To takie ogólne właśnie, a jeśli o mnie chodzi, to coś tam, coś tam. Ale jest jeszcze jeden kontekst, w którym von mir aus oznacza zgodę na coś lub zgodzenie się na coś, ale bez większego przekonania. Weźmy przykład. Was meinst du? Vielleicht sollten wir in den Sommerferien in die Schweiz fahren. Von mir aus. Czyli co myślisz, może powinniśmy w wakacje pojechać do Szwajcarii? E, w sumie czemu nie? No, w sumie możemy. E, czyli wypowiadając to wyrażenie, zgadzamy się na coś, ale nie jesteśmy specjalnie zachwyceni ani przekonani do tego pomysłu. Także von mir aus y, możecie właśnie użyć w takich sytuacjach, gdy nie jesteście do czegoś przekonani, ale zgadzacie się na coś, lub po prostu, a jeśli o mnie chodzi, to możemy coś tam, coś tam na przykład. Ja, to takie znaczenie właśnie von mir aus, myślę, że już niejednokrotnie słyszeliście to w życiu codziennym, a jeśli nie, to teraz na pewno zwrócicie na to uwagę. Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss! No i pamiętajcie, że wszystkie materiały możecie pobrać z mojego profilu Patronite. Ja, also bis dann, macht's gut!